Co spowodowało, że zacząłeś działać w network marketingu?
Szczerze? Bieda. Nie no, ja rozpocząłem przygodę z network marketingiem, kiedy zbankrutowałem. Wyjechałem do Wielkiej Brytanii i nie znałem tych możliwości zarabiania online, więc poszukałem sobie sam. To jest dosyć wyjątkowe. Zobaczyłem te możliwości i pojechałem na pierwszy event, no i zakochałem się w tym modelu biznesowym, zobaczyłem szansę dla siebie, przede wszystkim na spłatę długów, no i zarabianie fajnych pieniędzy, no i jestem, także ja widziałem sobie szansę tutaj, żeby po prostu wyjść z długów, taka jest prawda, nie?
Co dla Ciebie jest największą wartością w network marketingu?
Pomaganie ludziom i rozwój osobisty to dla mnie największa wartość.
Co dla Ciebie było najtrudniejsze na starcie?
To, żeby zrozumieć, że to jest moje życie, nie zwracać uwagi na opinie innych ludzi.
Co powiedziałabyś osobie, która dopiero zaczyna network marketing?
Powiedziałabym, że jesteś w najlepszym miejscu na świecie. I życzę Ci dużo wytrwałości i tego, żebyś rozumiała to, że to jest praca. I trzymam kciuki za Ciebie.
Jaką radę dałabyś osobie, która jest na początku swojej drogi w network marketingu?
Spróbuj, bo to naprawdę nic nie kosztuje. Bardzo jest niski próg wejścia do takiego biznesu, kiedy możesz już uczyć się robić biznesu po prostu na własny rachunek, bo to jest normalny biznes. Biznes dwudziestego pierwszego wieku przede wszystkim. A druga rzecz to jest też da ci niesamowitą możliwość rozwoju osobistego, którą być może nie masz teraz na tym etapie, w którym jesteś, czy w swojej obecnej pracy, czy w tym, co teraz robisz. Więc moja rada, próbuj, nie bój się, bo nic nie możesz stracić, możesz tylko zyskać.
Co dla Ciebie jako lidera jest największą wartością w pracy z ludźmi?
Największą wartością jest to, że ludzie mi się tutaj rozwijają, że przychodzą proste kobiety, niejednokrotnie wylęknione, zastraszone, a po dwóch, trzech latach to są gwiazdy marketingu. Każda osoba, każda kobieta, która przychodzi, czuje się bezpieczna w marketingu, czuje się taka dowartościowana, tu, ma, tu osiąga sukcesy i jest po prostu szczęśliwa. To jest cudowne prowadzić zespół i widzieć, jak ludzie wzrastają. Nie są to ważne, najważniejsze te pieniądze. Najważniejsze jest to, kim się stajesz i jak działasz. Jest to cudowne poczuć to, że dziewczyny, które zapraszasz, wzrastają i dostają skrzydeł.